It's not a game, it's a rich thing.
I odebrałam jeszcze prezent na Mikołajki dla mojego misiaka. Wy pewnie, on i tak wie, co dostanie, więc, więc mogę to spokojnie tutaj pokazać. A Mikołajki dostanie ode mnie Gruta z Lego do składania. Niech ma. Szukałam jakichś fajnych kalendarzy adwentowych dla mężczyzn, ale szczerze, niczego ciekawego nie ma. Wszystko tyczy się e, pielęgnacji brody i takie jakieś tam pierdoły nieciekawe. Był też kalendarz adwentowy z Lego, ale jakieś małe te figureczki. Uznałam, że chyba lepiej kupić coś takiego i właśnie teraz pakuję w papier prezentowy. I tak ładnie spakowany prezent na Mikołajki, więc sobie do szóstego grudnia poczeka. Patrzcie, nawet tutaj te zagięcia jako tako mi wyszły, jak na mnie. Wow.
So that is what we're doing in this vlog, and I cannot wait to bring you along.
Umyto buźkę, teraz czas na szybki makijaż, bo jest pierwszego grudnia. Tak rozpoczekałam grudzień, że <laughs> już troszkę zaspałam i tak na styk dojadę na uczelnię, ale już włosów nie umyję, więc szybko muszę się umalować i jedziemy.
Took a little dip. Oh no.
Dobra, jest siedemnaście po, czyli w sumie powinnam zaraz schodzić do garażu. Jeden, w sumie tylko na seminarium dyplomowe, a jeszcze wykład z pielęgniarstwa międzynarodowego, ale to nadal pewnie będą przedstawiać prezentację, które przedstawiłam, którą przedstawiłam już wczoraj, więc tylko odhaczyć pielęgniarstwo międzynarodowe i na seminarium dyplomowe tylko i jedynie zawieźć dokumenty, czy dokumenty. Zawieźć stronę tytułową i metodologię, a dokładnie cele pracy, hipotezy i tak dalej na seminarium, na zaliczenie. Więc prawdopodobnie w ciągu dwóch godzin z hakiem będę już w domu, a po uczelni wrócę na chwilę właśnie do domu, ogarnę trochę i jedziemy z Akselkiem na mm, zajęcia z behawiorystką. A później mam jeszcze paznokcie, bo muszę, koniec już mojego L cztery, nie dość, że mam odrosty, to muszę już je skrócić. No wracam do pracy.
No więc trzeba zrobić e, paznokcie, przygotować się do tego, bo jutro moja dniówka! Pierwsza od uff, długiego czasu. Bardzo długiego czasu. Zobaczymy w ogóle, czy pamiętam, jak się pracuje. Już się ubrałam, nie wiem, czy cokolwiek widać. Mam jeszcze bałagan w salonie po meczu, ale... Dzisiaj zwykła, prosta sukienka. W ogóle mam wszystkie meble czarne, więc nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Taka długa, botki, do tego zarzucę skórę. Oczywiście puchówkę, bo jest zimno. A śniadania zjeść nie zdążę, więc biorę sobie jogurt. I śniadanie zjem, jak wrócę za dwie godziny. No, więc herbatka i jedziemy. Lecimy. Opa. Mały update. Wróciłam z uczelni, od razu z uczelni pojechałam na zajęcia z pieskiem, z behawiorystą. Tak wymarzłam, że jakaś tragedia, godzina w parku przy takich temperaturach. I wróciliśmy do domu, mieliśmy pojechać na obiad, a przypomniałam sobie, że ja na czternastą mam paznokcie, bo nie pojadę z takimi, nie pójdę z takimi długimi jutro na dyżur. Właśnie szybko jadę do kosmetyczki je skrócić. Dobra, a więc zaczynamy grudzień, tak jak powinno się rozpoczynać grudzień, czyli od grudniowego McDonalda świątecznego. Oj, fryty zakręcone się wysypały. I of course drwal. U mnie akurat bez żurawiny, bo, no, bo nigdy nie jadłam, ale nie mam ochoty spróbować z. Niby dobre, ale... I tak, dla mnie fryteczki zwykłe, zakręcone to no są spoko jed- na jedną, dwie i tyle. Dobra, próbujemy jednego frytasa zakręconego z sosikiem. No. Dobra, ale dla mnie te frytasy zakręcone na dłuższą metę są takie... A. Wolę zwykłe. Mhm. Mhm. Dobra. Pierwszy gryz drwalunia, kochani, w grudniu pierwszy. Mm, mm, mm.
Co, Aksel?
Miesiąc temu próbowaliśmy zrobić, próbowaliśmy zrobić drwala w domu. Z tego przepisu, który krąży chyba po TikToku czy Instagramie. I powiem wam, że taki jeden serek Bo to był chyba jeden serek na jednego burgera. Masakra. To było takie ciężkie, tłuste, niezdrowe, że no nie byłam w stanie tego zjeść. Jeden serek to masakra, a tutaj jest taka odpowiednia ilość, chociaż i tak nie jest to coś, żeby jeść codziennie, nie? Akcji, nie denerwuj się. No. Więc y, wsuwam i otwieramy kalendarz adwentowy. Zobaczymy, co mamy, co dla nas na dzisiaj przygotował. Dobra, zaczynamy od tego, jaki mam kalendarz adwentowy. I w tym roku dostałam e, kalendarz z Zalando Beauty. I sobie zaraz razem otworzymy. Sama jestem ciekawa. I pierwszy to jest ten. Duże to pudełko. Zobaczymy. Więc tak. pierwszego grudnia. Nie wiem, czy w ogóle obróci się odbicie lustrzane. Zobaczymy. Zapakowane jeszcze w dodatkowy papierek, żebym nie podglądała. I dzisiaj mamy jakieś ampułki. Zobaczymy, co to jest. Będę musiała sobie poczytać, na czym to dokładnie polega, ale powiem Wam, że fajne. Całe opakowanie mamy tutaj łącznie siedem ampułek. Jeszcze ten otwieracz. Muszę poczytać, co to dokładnie jest, ale wydaje mi się, że może coś z witaminą C, jak rozświetlające. Babor. Muszę wyszukać. Ogólnie powiem Wam, że ten kalendarz naprawdę fajnie się prezentuje i jest porządnie zrobiony, więc nawet jak teraz, nie wiem, wyjęłam sobie jakąś rzecz, no to mogę z powrotem włożyć tą szufladkę i w razie czego za rok spakować tam co innego. Bo jak w większości tych kalendarzy adwentowych, na przykład z jakimiś czekoladkami czy czymś, to tak naprawdę otwieracie te drzwiczki i już nic z tym kalendarzem nie zrobicie. A tutaj, o Jezu, wkładam z powrotem i mogę to wykorzystać, jeśli chcę, za jakiś czas. Więc y, zobaczymy się na pewno jeszcze później na otwieraniu dnia drugiego. Dzisiaj co? Muszę porobić jeszcze parę rzeczy na uczelnię. Mm, odpowiedzieć na kilka wiadomości i komentarzy. Później wieczorem pojedziemy na zakupy, na jakąś spożywkę, bo jest pustka w lodówce, a ja jutro mam już dyżur. I przydałoby się jednak coś zjeść rano i zabrać jakiś obiad, żeby nie ciągnąć dwunastu <laughs> godzin na pustym żołądku. Zobaczymy, mam nadzieję, że mi się to uda. No i co? I muszę przygotować sobie rzeczy do pracy, bo nie było mnie na oddziale prawie miesiąc przez moje długie L cztery.
Zobaczymy, jak się odnajdę. Zaraz muszę sprawdzić, z kim mam dyżur. Więc do zobaczenia później, papa. I jestem, wróciłam z zakupów. Nawet nie mam czasu teraz tego wszystkiego rozpakować, bo już jest godzina dwudziesta pierwsza. Jutro mam dyżur, więc na szybko gotuję obiad, bo tak naprawdę no nie mam czego ze sobą jutro zabrać. Nie będę zamawiała, bo ostatnio tak trochę za dużo na mieście jem. Oj, zapomniałam, że tak się nie powinno przesuwać. Dobra, biorę jakieś pićko. Mam jeszcze Sprite'a otwartego dwie godziny temu. Wleję sobie do tego jakiś, wsypię kostek lodu. I zaczynamy. Dzisiaj robimy żurek. Ale nie jakiś taki, wiecie, mega zaawansowany, tylko easy peasy lemon squeezy z Thermomixem. I pijemy. Jest ok, szukamy żurku. Zobaczymy. Ostatnio na grupie widziałam w miarę fajne opinie. A łącznie przygotowanie tego zajmuje bodajże dwadzieścia minut. No i on jeszcze e, sam tam dalej, że tak powiem, się gotuje. Zobaczymy, ile naprawdę mi to zajmie, bo czasami czas przygotowania e, podany w przepisie, a czas całkowity rozjeżdża się z rzeczywistością. Więc żurek już z Thermomixa przelany do garnuszka. Tutaj jajka ugotowane na jutro. I mam gotowy obiadek do pracy. Teraz niech wystygnie i schowam do lodówki. Ja już soczewek nie mam, więc prawie niczego nie widzę. Ale nałożyłam sobie to serum, czy cokolwiek to było w dzisiejszym kalendarzu adwentowym. Fajne jest to, że jest to w ampułkach i jest to bodajże terapia na kuracja na siedem dni. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy będą jakieś e, efekty, ale aktualnie moja skóra wygląda tak. Tutaj mi wysypało. Tutaj czuję, że coś chce mi wyjść, że zaraz mnie wysypie. Zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, ale to jest najgorsze uczucie, jak, jak się czuję, że, że coś tam, że coś tam już jest nie tak. Więc teraz z Aksusiem. Aksi zdenerwowany jest. Coś usłyszał za drzwiami i się denerwuje. Idziemy już spać. Ja już przygotowałam mundurki na mundurek na jutro do pracy i wracam na oddział. Masakra. Zobaczymy, czy jeszcze pamiętam, jak być pielęgniarką.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. So full of shame. I wish I knew how much I
Dobra, pijemy na szybko herbatkę. W międzyczasie, w międzyczasie wsuwam kanapkę i otwieramy kalendarz, co mamy na dzisiaj, tak? Ojejku, on się chyba najbardziej cieszy. A nie, czujesz kanapkę, mama? No jaka dobra, mm-hmm, mm, jakie zapachy. Dzisiaj mamy, widzę, mniejsze opakowanko. Dwójeczka. I zobaczymy. No, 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 no. Cieszysz się, widzę. Bardzo się cieszysz. No, chodź, zobaczymy. Co dzisiaj mamusia ma? Co dzisiaj mamusia ma? Co? Co ma dzisiaj? Co ma dzisiaj? Co to jest? Dwójeczka. I jak widać zapakowana w cukierasa, ale się cieszę. O Jezu. Mogę? Mogę ja? Mogę ja? Dobra, bierzemy. Odkładamy od razu, bo zaraz to papier. Miśko, proszę cię. Mamusia jest ciekawa. Ogólnie tutaj są kosmetyki jakieś tam mm, do pielęgnacji, do makijażu, więc zobaczymy, czy był sens, żeby się malować. A i to wczorajsze serum, powiem Wam, że skóra rano bardzo fajnie wyglądała, ale zobaczymy, bo to jest kuracja na siedem dni. Smoky Eye Mascara. O, z Bobbi Brown. Ile to ma mililitrów? trzy mililitry, czyli taka miniaturka. Fajna, żeby sobie na przykład spakować do torby czy coś. Yy, zobaczymy. Nie miałam chyba nigdy tuszu z Bobbi Brown. Miałam kiedyś raz taką małą miniaturkę z Lancome, ale z Bobbi Brown nigdy. Zobaczymy, jak szczoteczka wygląda. To jest dla mnie chyba najważniejsze. A, to ja takie... O! Tak wygląda szczoteczka. Więc przetestujemy sobie to jutro, bo rzęsy mam już umalowane. Nie mogłam się dzisiaj podnieść. Yy, miałam już, miałam tyle drzemek, że głowa mała. Plus jak już wstałam, pół godziny później niż zaplanowałam, to wykąpałam się i wróciłam jeszcze do łóżka na piętnaście czy tam dwadzieścia minut. A ja właśnie tak mam, że czasami prysznic mnie rozbudzi i normalnie funkcjonuje, a czasami muszę wrócić jeszcze do łóżka na takie wygrzanie po kąpieli dodatkowe. Dzisiaj dniówka, jutro dniówka.
Ej, damy jakoś radę. O, fajna ta zabawka, ale mama musi lecieć, wiesz? No. Idziemy, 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 idziemy. Bierzemy torbę i lecimy. Idę do domku, dwanaście godzin, jestem po prostu padnięta. Idę się szybko przebrać, wykąpać. Zaraz się zobaczymy. Muszę się ogarnąć po prostu. Ja już w takiej ala świątecznej piżamce. Może nie jakaś taka typowa świąteczna, ale dostałam ją na święta od dziadka rok albo dwa lata temu. Oj, moje akcje, moje kochani, oglądaliśmy jeszcze jeden odcinek tego serialu jeden osiem, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jestem dzisiaj taka padnięta po tym dyżurze, że masakra. Już jest trochę lepiej, bo no wiadomo, posiedziałam sobie, odpoczęłam. Ale masakra, naprawdę. Mówię, a pierwszy duży, dyżur po L cztery to może los będzie łaskawy dla mnie. I przyszłam z koleżanką na dyżur i tak rozglądamy się po oddziale i myślimy sobie, hmm, będzie okej. No ale chwila, moment i było dosłownie wszystko. Covidy, sridy dosłownie, klostridia, e, intubacje, jakieś badania, no cały czas coś, przyjęcia, kardiowersje. Masakra. Zjadłam śniadanie o godzinie szesnastej z hakiem. Dokumentacji do nadrabiania było tyle. Gdyby nie dokumentacja ogólnie w pielęgniarstwie, to to szybko, to, to wszystko szybciej by szło. No ale dokumentacja też jest ważna. Szybko musiałam się rozkręcić po L cztery. Szybko musiałam sobie przypomnieć, jak to się <laughs> ciężko pracuje. Ale zaraz idę właśnie rozczesać włoski, zmyć makijaż do końca, nałożyć tą drugą ampułkę serum, umyć ząbki i spać, ponieważ jutro mam drugi dyżur na godzinę, no siódmą dniówkę. Mam nadzieję, że będzie, że będzie troszkę lepszy i będę mogła po nim pojechać sobie, nie wiem, na jakąś kolację czy coś. Yy, może do jakiegoś lokalu, żeby nie siedzieć w domu. No, zobaczymy. Idę się ogarniać i idę spać, więc dobranoc i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Buźka, papa.
It's not a game, it's a rage thing.